Michale!
Nie, ja wyjdę tak, że się zgodzi.
Nein, mein Herr. Tu chodzi tylko o dowód czystości rasowej w trzech pokoleniach. To jest nowy okulnik. Początkowo trzeba było legitymować się z czterech pokoleń, ale Führer to zmienił.
Proszę Państwa, Kaczulski. Taka postać przypadła mi w udziale do sportretowania. Straszny człowiek, niewychowany, nie potrafi zachować się w towarzystwie.
Jem, jem, ale jakoś apetytu nie mam. Rano zjem parę jaj, kiełbasy, kawałek sera, trochę kawy się napiję i tak już z tym do obiadu. Na obiad też dużo nie jadam, prawda, Wandzia? Straty ze mną państwo mieć nie będą. A, tylko żeby dla Wandzi byli te witaminy, bo jej doktor zapisał.
Ma straszliwe poglądy na temat niektórych ludzi, ale zabawa dla aktora niezła. Zapraszam do obejrzenia.
To mgła, polska mgła, która wciska się w mózgi, zacieśnia horyzonty, ale przynosi spokój.
Nareszcie pana widzę. Ostatnie 2 tygodnie żyłem jak we śnie.
No to się pan zbudź.
Reżyser poprosił mnie o to, żebym zrobił muzykę do spektaklu Rodzina oczywiście. Chętnie się zgodziłem, dlatego że to jest nowy reżyser, a lubię poznawać nowych ludzi. W związku z tym tak się złożyło, że zaproponowałem różnego rodzaju muzykę. Mamy do dyspozycji lata 30., lata 60. i współczesność, więc jest z czego wybrać. Jest tego może nie aż tak dużo, ale myślę, że w miarę sugestywnie.
Witam, szanowny panie. Proszę mnie zameldować panu Lekcickiemu.
Ja tu nie jestem zarządcą, ja żadnych meldunków nie prowadzę.
Czas odejść. Zbliża się premiera. Ja jestem na pograniczu stanu zawałowego. Za chwilę będziemy grać, a jak będziemy grać, nie chcę rymować. Dobranoc.